Witam wszystkich z daleka i z bliska, Kapten Raffe tutaj. Dzisiaj mamy Nissana Micrę 2007 CC C+C, czyli kabriolecik 1.6 benzynka. No i sprawdzimy sobie Launcha crp909, jak to wygląda. Przełączymy kamerkę. Chwilę Was położę. Podłączę tylko. O! Może jakoś to, żeby było lepiej widać. Czyli już zaczyna się problem jeden tego typu, że nie będzie tego autoskana jak zwykle, no nie? No i tak jak widać, wpisz manualnie i tak dalej, nawet jak jest manualnie, to tam nie przyjmuje tego i tak dalej, to nawet sobie z tym dajcie spokój z tym manualnym. Wejdziemy tak, w ten sposób. Autodetekcja nie działa, to sobie to darujemy. Wejdziemy Nissan. OK. Programming code, a sprawdzimy to. Micra CC, FK12 od 2007 roku. Selekcja systemu. Wejdziemy w klucz. OK. No i co? I co programming? I co ja mam tu programming?
Czy nie wiem, co to za opcja ten programming, skoro tutaj nic nie idzie, nawet klucze zaprogramować. Dobrze wcisnąłem, jeszcze raz wcisnę. No dobrze, to samo. Dobra, czyli wejdziemy w to. Europa, Szwecja, Micra CC. A spróbujemy to. To jest 2007 teraz są. Albo 2007, albo do 2007. Mamy do zakodowania pilota. Czyta, kasuje i tego, czyli to będzie w specjalnej funkcji. Przeczytam silnik. Ma 45 pozycji. No i tu mamy live data silnika, dwie strony. I tylko tyle. Główne sygnały. Dwie strony. No, jest więcej. To by było to. Czyli czyta od 2007 i do 2007. Wcześniej próbowałem od 2007. ABS. Czyta, kasuje, data stream. No i tak jak widać.
Czemu prawy tył pokazuje, że daje prędkość? Prawe i lewe pokazuje. Wszystkie sensory pokazują 0,96. Może dlatego, że długo stało. Tak jak widać, tego nie obsługuje. BCM. Data stream. Tu widać te wszystkie te można zrobić. Poduszki powietrzne. Czyta. Data stream. Status włączony. Czyli działają. Transmission Control Module. Nie mamy czegoś takiego. Electric Power Steering. No, jest taki moduł. Zrobimy wszystkie, nie będziemy tam się wyszczególniać. Selekcjonowanie poszczególnych modułów. Łapa się trzęsie. Dwie strony. No, na drugiej stronie za dużo nie ma. To było to. No i ostatnia pozycja. I mamy tutaj takie odczyty. I tak jak widać, za dużo nie ma. Oczywiście czytanie, kasowanie błędów standardowo. Oczywiście raport można robić. Zrobimy health report.
I tak jak widać, jest health report. Wejdziemy sobie tutaj. No i wtedy też możemy robić to data stream, kasowanie i tak dalej. Można zrobić raport, można sobie tutaj, tu gdzie jest ta kamerka oczywiście, zrobić screenshota, czyli to zdjęcie ekranu. System scan to wiadomo, to jak już system scan, to nam bez raportu zrobi skan systemu i dalej jest to samo, nie? No. No i to co mamy, wyskoczą nam tylko te moduły, w co jest wyposażony samochód. Wejdziemy na przykład tutaj. No i tak jak widać, no nie ma tutaj za dużo. Wyjdziemy z tego. Wyjdziemy z tej funkcji, wejdziemy OBD2. Szuka protokołu, który działa. Czyli ostatni protokół ISO. OK. No i live data. Tym razem tylko 19 pozycji. Zaznaczymy wszystko. To mam odczyty z tej live daty. Oczywiście można zrobić odczyty graficzne. No i tutaj będzie nam kreseczka sobie szła. No i to wszystko, no nie? To jest to. Czytanie, kasowanie błędów. Testy zrobi nam lambdy. Oczywiście to musi być wszystko rozgrzane i tak dalej, tak więc dobra. Dwójka nie. I jedynka nie, czyli lambdy nam nie zrobi. A onboard monitoring. No tutaj po części widać coś robi.
Oczywiście to trzeba sobie silnik rozgrzać to wszystko, żeby takie testy porobić, no nie? Może wtedy a chociaż z lambdą się nie łączy. No. Jest ten problem, tak jak mówię, no nie czyta winu, no nie? Zobaczymy ten. Też tego nie robi. No tak więc dużo nie ma. O, te starsze samochody to są problemy tego typu łączenie, no szczególnie na przykład no Nissan. Citroen lepiej troszkę wypada, mimo to, że no widać, o, sobie można baterię sprawdzić. Teraz się ładuje. To jest fajna funkcja, nie trzeba nigdzie włazić. Jest podładowanie podłączone. Tu mamy update'y. Tutaj mamy, o widzicie, to sobie można poszukać tego kodu błędów w bazie danych. Tutaj mamy raporty, które robiliśmy. Nissana nie widać. A wam pokażę, jak te raporty wyglądają. Muszę tutaj Ford. Nie wiem czemu 95, tam był chyba 2008 bodajże. Czasami źle dekoduję też winy. No i tutaj na przykład naciśniemy ten, to nam pokaże, jakie tam kody miał. O. Tak to wygląda ten raport. Można go wysyłać na maila. No i tutaj mamy, jak sobie nagrywamy te. Damy, o. Puścimy. No i tego nagrywanie, no nie. Co można otworzyć nagrane rzeczy. Tutaj jak wysyłamy te raporty do tego. No widzicie, raporty wysłane.
No i tutaj oprogramowanie. A jeszcze pokażę wam, tu jak zdjęcia robicie, to widzicie, o, możecie sobie zdjęcia zrobić, obejrzeć. Zrobiliście zdjęcia zrzutu i tak dalej, o. Te screenshoty całe. Aha, teraz resety. I tak jak widać, jakie są tutaj resety. Próbowałem zrobić tutaj, bo tutaj te piloty nie działają, chciałem je zarejestrować w samochodzie. I tak jak widać, pokażę wam, wejdę Nissan. Jest zapłon. Mieli, czyta kurde informacje samochodu, ale nie przeczyta, nie wiem czemu nie czyta w ogóle informacji z tego samochodu. Wejdziemy tutaj. PIN kod o dziwo czyta, bo sprawdziłem. No i wejdziemy w rejestrowanie pilota, no nie? Winu nie czyta. Nie ma możliwości wprowadzenia manualnej w tej funkcji ekstra. No i dobra, naciśniemy sobie. I OK. No i widzicie, nacisnąłem tego, ale nie łączy się z komputerem, no. Tak więc nie zarejestrujemy sobie klucza. A może smartki? Co? Żeby to wybrać? Automatyczny skan. Rotary. Dobra, wyjdziemy z tego. Czy w ten sposób też nie idzie.
Tak więc są funkcje, no niestety no. Nie na 2007 CC Micrze. Tak więc tak jak widać, funkcja, którą chciałem tu użyć, no nie działa na tej Micrze. Tak więc Launch ma coś do roboty z Nissanem. No na pewno na Kanie na pewno jest o wiele lepiej to wszystko działa, no ale inne protokoły niż CAN, no są problemy. Są problemy z poszczególnymi markami, szczególnie tymi mniej popularnymi, no na przykład no Nissan, ten CC, może na zwykłym Nissanie lepiej działa, chociaż no może być tak samo jak właśnie z Citroenem, no nie? Poszczególne skanery na przykład na jednym Citroen niby ten sam, C2, tak jak to było 1.1 i 1.6 i na przykład skanery całkiem inaczej na tym działają, no nie? To zależy od komputera jakiego. Tak więc na tym akurat tym 2007 CC 1.6 są ograniczenia. Nie dekoduje w ogóle WIN-u, nie odczytuje, w ogóle nie odczytuje parametrów samochodu. Na przykład no inne marki typu Citroen czy tam coś, no nawet jak WIN-u nie odczyta, wprowadzi się go manualnie, to nie ma tego takiego problemu. Tutaj nawet jak się wprowadzi manualnie, to jest problem, no nie? Bo zaraz przychodzi do następnego, weź do tego i tak dalej. No. Nic to nam nie daje, no nie? Trzeba i tak wejść manualnie, żeby w ogóle odczytać parametry silnika i tego. No, jeżeli masz Nissana CC 2007, no to Micra, no to nie wiem, może coś tam polepszą, wysłałem feedbacka, zobaczymy co i jak. No i będziemy kontynuować, no. Sprawdzimy zaraz następne urządzonko. No więc trzymajcie się, na raziówka, powodzenia. Mam nadzieję, że Wam to dało trochę wizualnie, co możemy z tym zrobić. Jakieś pytania czy coś, no TPMS-u nie sprawdziłem, bo nie ma, DPF-a nie ma. No więc nie ma co dużo sprawdzać, no jest problem po prostu z odczytem w ogóle, z połączeniem z komputerem. Ten samochód ogólnie też długo stał. Chociaż co niektóre dane... Zaraz sprawdzimy Tindiego i będziemy wiedzieli, czy idzie coś więcej zrobić, czy nie. No to trzymajcie się, na razie tam. Powodzenia.